Jestem Agnik, a w dzisiejszym filmie mam aż um, sto, tysiąc czterysta star coinsów i kupimy sobie nowego konia y, z Moorland, y, takiego bardzo ładnego. Kupimy sobie też drugiego konia tutaj stąd, ale, no, ale to zobaczymy. E, więc jedziemy sobie do Moorland i kupimy sobie te nowe konie, które są na przecenie na w związku walentynek. Ja nic do ubierania, ani sprzętu nie będę kupować e, walentynkowego, no bo mi się te rzeczy niezbytnio podobają, a są bardzo drogie. Za jeden czaprak możemy <laughs> zapłacić aż e, niestety dziewięćdziesiąt star coins, więc no to jest bardzo dużo. Ogólnie to byliście już tutaj na, na właśnie tutaj walentynkowych rzeczach, bo ja tutaj już byłam. No i no nie podobają mi, nie podobają mi się zbytnio te sklepy, ale no trudno się mówi. Konia, nie w stajni. Więc tak, ja się zastanawiam, y, jaką maść kupić, ale ta tutaj, ostatnia o ta jest taka piękna, mi się tak podoba, więc ja nie mam pojęcia, którego kupić, bo ten jest, jest, bo ten jest jeszcze piękny. No dobra, kupujemy tego, ten mi się mega podoba, więc kupujemy. Mm, no dobra, to nazwijmy go Maron. Ja zawsze daję tylko tą pierwszą, to pierwsze imię. No i to będzie dorosły ogier. Ale naprawdę jest bardzo ładny. Albo dobra, będzie wałach. Dobra. Trzy, cztery, kupujemy. Tak. Ale on jest naprawdę bardzo ładny. Mi się strasznie podoba. Przepiękny. Za chwilę sobie na niego wsią- wsiądziemy. Więc tak, zobaczmy, ile nam zostało Star Coinsów. Zostało nam siedemset osiemdziesiąt trzy Star Coinsy. Więc stać nas jeszcze na jednego konia. I ja bym chciała zobaczyć tutaj na te konie na tym bazarku takim małym w Moorland, bo tu są te takie jakby o te magiczne. No i stać mnie na nie. Na niego. Jest bardzo ładny, chociaż nie ma żadnego specjalnego ruchu i ma taki ociężały galop, a ja takich koni niezbyt lubię. Te konie, które sobie kupię, a tak poza tym to sprawdzimy, ile tutaj kosztują jeszcze. Czy mnie stać na tą rasę dokładnie? Nie stać, mnie jest za droga. Ja mam ogólnie tego konia, jest przepiękny. E, ogólnie ten mi się jeszcze bardzo, bardzo podoba. Ogólnie maści tego konia są moim zdaniem najpiękniejsze.
Ten brązowy jeszcze jest piękny, ale no na razie nie będziemy go kupować, no bo <laughs> no nie stać mnie, no nie. Gdzie one są? Tam gdzieś były. Dobra, i zobaczmy na te konie. Więc tak, o, to jest ta rasa. To mi się mega podoba. Ile one kosztują? siedemset czterdzieści dziewięć. Idealnie na mnie na nie stać. Są bardzo ładne. Mają jakiś w ogóle ruch jakiś specjalny? Kłus, V, galop. Galop nie mają specjalnego ruchu. No dobra, kupujemy i to będzie klacz dorosła. Dobra, to będzie Sky. Po prostu to będzie Sky i już taka dziewczynka fajna. Bardzo ładna. Sobie kupimy tak. Bardzo ładna, bardzo ładna jest. Wyślij do stajni. I dobra, ile nam zostało Starcoinsów? trzydzieści cztery Starcoins. Dobra, na razie sobie te Starcoinsy zostawię. Może sobie kiedyś jeszcze na jakimś filmiku jakby kupię jakby jakieś rzeczy w globalnym sklepie, ale tu zobaczymy, zobaczymy. U koni. Tak. O, mamy już tutaj dwa konia na... Dwa konia. <laughs> Dwa konia, aha. Nowy Maroń. Ej, co ona tu robi? Halo. Halo. Ej, co ona tu robi? Ona tu zawsze była? E, napiszcie mi w komentarzach, jak ona tu zawsze była, bo ja nie mam pojęcia. Ojej, jaki on jest ładny. A. Dobra, wybierzmy mu outfit jakiś fajny. E, nie wiem, kiedy go dodali, ale jest przepiękny ten koń. E, dobra. Bardzo ładny jest ten kłus, tak szczerze. Ojej, jaki ładny jest to. Nie wiem, czy to jest wolny galop, czy co to jest, ale bardzo pięknie mi się podoba. Dobra, gdzie jest? Tutaj jest, dobra. Tylko te oczy jakby takie mi się średnio podobają. Nie wiem, czy się tutaj pokażę, ale te oczy tak niezbyt mi się podobają. Ale ogólnie sam koń w sobie... No, nie lubię, jak się tak robi. Halo, koniu, proszę wyjść. No dobra. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmiku. Pa, pa!